Senatorze, to po Unii Europejskiej, Stanach Zjednoczonych, Czechach, Izraelu, Niemczech mamy kolejną wojenkę, tym razem z Wielką Brytanią, o Ziemkiewicza. MSZ wzywa brytyjską ambasador na dywanik. To jest uzasadnione pana zdaniem?
No warto odnotować, że to jest tuż po tym, jak zaczęliśmy ciężką wojnę dyplomatyczną z Czechami, a nawet oberwało się Węgrom, wydawałoby się najbliższym sojusznikom tego rządu, bo to szczyt Grupy Wyszehradzkiej na Węgrzech premier Morawiecki zbojkotował po to, aby się nie spotkać z premierem Czech właśnie w Budapeszcie. Więc de facto rząd PiSu wojuje już ze wszystkimi. Ciekawe, kiedy jego właśni wyborcy to dostrzegą, że w tym wszystkim nie ma absolutnie żadnej myśli strategicznej, tylko ciąg dość chaotycznych i absolutnie skierowanych tylko na potrzeby wewnętrzne, polityczne, takich gwałtownych, dyplomatycznych ataków, które szczerze mówiąc bardziej przypominają na arenie międzynarodowej. To ostatnio mi jeden z bardzo bliskich, dyplomata z bardzo bliskiego Polsce kraju tradycyjnie powiedział, że to wygląda na dyplomatyczny taniec świętego Wita Polski czy rządu polskiego PiSu na arenie międzynarodowej.
Uznanie Ziemkiewicza za persona non grata na Wyspach Brytyjskich wywołało patriotyczne wzmożenie i oburzenie wśród polskiej prawicy. A pan się oburza, czy uważa, że słusznie go nie wpuszczono? Wcześniej Brytyjczycy odmówili również wjazdu panom Międlarowi, Kowalskiemu, też znanym z mowy nienawiści.
Uważam, że każdy kraj ma do tego prawo, aby swoją własną opinię publiczną i swój własny porządek konstytucyjny chronić przed tymi, których uważa za zagrożenie dla takiego porządku. I przypominam coś, co dzisiaj rano przypomniał minister Radek Sikorski, czyli równo 2 lata temu Polska, rząd PiSu nie wpuścił Davida Irvinga do Polski właśnie za to, że ten neguje Holokaust i zbrodnie niemieckie, w tym zbrodnie niemieckie na Polakach. Więc jeśli rząd polski ma prawo do tego typu działań, to rząd brytyjski również. I tutaj takie popiskiwania pana Szynkowskiego vel Sęka, że wzywa ambasador brytyjską, no będą raczej odebrane nie tylko przez Brytyjczyków, ale też przez innych obserwatorów, zwłaszcza naszych partnerów z Unii Europejskiej, jako właśnie śmieszne, a nie poważne działanie dyplomatyczne.
No ale właśnie, polska dyplomacja bardzo poważnie angażuje się w tę sprawę. Zastępy fanów Ziemkiewicza wylały hejt na posłankę brytyjską, która tą sprawą się zajmowała, sprawą mowy nienawiści szerzonej przez Ziemkiewicza, a on sam mówi teraz, że oczekuje przeprosin od Brytyjczyków. Należą mu się pana zdaniem?
Nie słyszałem, żeby polski rząd przepraszał Davida Irvinga za to, że go nie wpuszczał do Polski. Pan Ziemkiewicz jest skrajnie prawicowym, to nawet złe słowo, jest kryptofaszystowskim happenerem, który zarabia ciężkie pieniądze na naiwności maluczkich ludzi o podobnych jemu poglądach. Nie ma w tym żadnego głębszego pomyślunku, tylko ciągłe prowokowanie i monetyzowanie prowokacji. Ja naprawdę wolałbym się, jeśli mamy rozmawiać o polityce zagranicznej, czymś poważniejszym niż przypadkiem pana Ziemkiewicza i bardzo mi wstyd, że polski rząd tym się zajmuje.
To jeszcze ostatnie pytanie o Ziemkiewicza, zanim przejdziemy do innych spraw. Czy nie uderza pana ta obłuda w postaci bezpardonowej z jednej strony krytyki zachodnich wartości przez Ziemkiewicza i jednoczesne wysyłanie własnego dziecka do Oksfordu, bardzo drogiej uczelni, która podkreśla jednocześnie, że szanuje wolność i prawa osób LGBT? A on mówił, żeby strzelać do osób LGBT.
Tak, znaczy na to, że pan Ziemkiewicz reprezentuje sobą poglądy, przekonania i je głosi, które są poza cywilizowanym spektrum przekonań, które mogą być lewicowe, centrowe, prawicowe, wszystko jedno, jest wiele. Ja tylko zacytuję jeden cytat, jedną jego wypowiedź czasów strajku kobiet, kiedy powiedział: powtórzmy, bo nie do wszystkich dotarło. To o kobietach demonstrujących na polskich ulicach. To nie są ludzie, to nie są kobiety. To zbydlęciałe przekleństwo, białe, bolszewickie ściery. Kula w łeb bez dyskusji. Znaczy, jeśli demokratyczne kraje nie mogą użyć swojej granicy, by nie wpuszczać ludzi o tego typu faszystowskich poglądach, to naprawdę państwa są do niczego. Oczywiście jest wstydem, że pan Ziemkiewicz głosi takie poglądy, jest wstydem, że jest niestety naszym rodakiem i absolutnie nie jest wstydem to, że ludzi o takich głoszonych wyraźniej wobec wszystkich poglądach Wielka Brytania nie wpuszcza.
I czy nie jest wstydem, że MSZ angażuje się tak żywo w takie sprawy? Bo pytanie, czy słyszał pan, żeby MSZ równie intensywnie reagował w sprawie na przykład uwięzienia Angeliki Borys i Andrzeja Poczobuta?
No właśnie, znaczy to są rzeczy skandaliczne, ale one wynikają z jednej prostej zasady, która obowiązuje w polskiej czy w pisowskiej polityce zagranicznej od lat 6. Mianowicie ona się nie kieruje względami logiki czy interesu państwowego, tylko wewnętrznymi wymaganiami polityki partyjnej partii rządzącej. Oni występują w obronie, w cudzysłowie, Ziemkiewicza tylko po to, żeby jakieś punkty zdobyć wśród skrajnie prawicowej publiczności u nas w kraju, w Polsce. Natomiast nie występują przeciwko Łukaszence czy w innych sprawach Putinowi, bo po prostu nie są w stanie albo ich to nie interesuje, bo to przysporzy mniej punktów wewnętrznych w Rzeczypospolitej. I jak pamiętamy maile między panem Dworczykiem a panem Morawieckim, jeśli chodzi o Białoruś, to ich tylko interesuje to, czy to będzie miało jakiś wpływ na wzrost notowań partii rządzącej, czy to jest dobry pretekst do robienia konferencji prasowych, czy nie. Interes Polski, interes Polaków za granicą, interes Polonii, interes represjonowanych przyjaciół Polski bądź Polaków jak Poczobut czy Angelika Borys w Białorusi mają, przepraszam bardzo za wyrażenie, głęboko gdzieś.
MSZ pochwalił się też wczoraj porażką w negocjacjach z Czechami w sprawie Turowa. Rozmowy zostały zerwane, za czym poszedł komunikat, że trudno będzie wrócić do negocjacji. Tak mówi polski rząd.
No to niestety będziemy za to płacić i to ciężkie dziesiątki, a potem setki milionów, ponieważ oczywiście Unia Europejska będzie realizować wyrok Europejskiego Sądu, który przyznał w tym sporze rację Czechom. I przypominam, dlaczego przyznał. Otóż dlatego, że przez lata impotentna i niekompetentna dyplomacja pisowska nie była w stanie poważnie zacząć rozmawiać z Czechami o tym. I jeszcze przypomnę tą dysproporcję, to znaczy, gdyby parę lat temu pisowski rząd poważnie przyjął postulaty Czechów, to w maksymalnej możliwej kalkulacji zapłacilibyśmy może 60, może 80 milionów za to, żeby tak pomóc, głównie chodzi o wody gruntowe Czechom, żeby im nie szkodziła w działalność kopalni w Turowie. Natomiast w tej chwili grożą nam, jeśli sprawa będzie się toczyła kolejne miesiące, kary w wysokości kilkuset milionów. Do tego sprowadza się niekompetentna, idiotyczna polityka zagraniczna PiS-u, a właściwie jej brak, bo oni oczywiście lekceważyli Czechów wbrew całej retoryce tego, jak rzekomo Grupa Wyszehradzka jest sobie blisko. I teraz wszyscy niestety będziemy w ciężkich pieniądzach płacić tego skutki.
No te kary już rosną, bo one są naliczane każdego dnia. To już dzisiaj idzie w miliony za niestosowanie się do tego orzeczenia TSUE. No i tylko rzecz polega na tym, że to nie rząd zapłaci, nie politycy PiSu, tylko pan, ja, społeczeństwo.
Podatnicy, jak najbardziej. I takich przykładów można mnożyć. No przecież nadal mamy niezaakceptowany Krajowy Plan Odbudowy i grozi nam naprawdę, co potwierdzają kolejne wypowiedzi pani komisarz Jourowej, grozi nam duże opóźnienie, a być może duże ograniczenie w ogóle środków tych mitycznych 770 miliardów euro z Unii Europejskiej, czyli razem plan odbudowy i fundusz odbudowy i budżet wieloletni. Grozi nam albo opóźnienie, albo ograniczenie tych środków znaczące, albo i jedno, i drugie. Dlatego, że PiS, pan Ziobro, pan Kaczyński uparli się, żeby mieć pod butem polskie sądy. Unia Europejska tego nie zaakceptuje, bo nie może, bo wówczas fundamenty, na których ona jest oparta, czyli między innymi niezawisłość sądów, będą po prostu na trwałe w jednym z krajów członkowskich zrujnowane. Widzą to też Amerykanie. Amerykanie przygotowują w tej chwili szczyt dla demokracji i udział w tym szczycie ze strony delegacji polskiej jest w tej chwili pod znakiem zapytania.
No właśnie, nie słyszeliśmy, żeby to zaproszenie dotarło do prezydenta Dudy. Myśli pan, że nie dotrze?
Ja powiem tak, ja mimo wszystkich bezeceństw i szkód, które robi PiS, wolałbym, żeby takie zaproszenie dotarło, ponieważ brak takiego zaproszenia, wiem, że są bardzo poważne problemy, żeby zaprosić Orbana, jeszcze poważniejsze niż w Polsce, no bo on dłużej i bardziej skutecznie niszczy demokrację na Węgrzech niż na razie robi to PiS. To by oznaczało, że Węgry, a być może też Polska, są już symbolicznie poza rodziną demokratycznych krajów Zachodu i być może są na długo. To oczywiście dla interesów Polski w długotrwałych byłoby katastrofą. Więc wolałbym, żeby takie zaproszenie do Dudy lub Morawieckiego dotarło. Natomiast wolałbym również, żeby na ten szczyt demokracji Amerykanie zaprosili niezależne instytucje, zarówno społeczeństwa obywatelskiego, jak i symboliczne na skalę świata postaci ważne dla demokracji, takie jak na przykład Lech Wałęsa, a być może też na przykład delegację Senatu, który jest ostatnią władzą publiczną w Polsce niekontrolowaną przez PiS.
Pojutrze Trybunał Konstytucyjny wraca do rozprawy w sprawie wniosku premiera Morawieckiego o uznanie wyższości prawa polskiego nad unijnym, mimo apelu komisarza europejskiego o wycofanie tego wniosku z Trybunału. Sądzi pan, że pójdą na całość i ogłoszą taki wyrok właśnie?
Nie wiem, nie siedzę w głowie pana Kaczyńskiego. Myślę, że on już podjął decyzję następującą. Jeśli Unia Europejska będzie przeszkadzała w realizacji mojego, czyli pana Kaczyńskiego, planu władzy całkowitej i niekontrolowanej przez nikogo, to będę na wojnie z Unią Europejską. Myślę, że taka jest logika pana Kaczyńskiego. Natomiast czy on już teraz się zdecyduje na taką otwartą wojnę, a z całą pewnością taki wyrok tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej taką wojnę by oznaczał, czy też on taktycznie jeszcze będzie zwodził przez kolejne tygodnie, a może miesiące. Mówię on, no bo oczywiście nie wierzę w jakąkolwiek decyzyjność pani Przyłębskiej, tylko ona realizuje to, co jej powie pan Kaczyński. No to zobaczymy. Natomiast z całą pewnością, jeśli taki wyrok by zapadł, że prawo europejskie w Polsce de facto nie obowiązuje, no to należy się spodziewać bardzo twardych decyzji ze strony Unii Europejskiej, w tym niestety o wstrzymaniu tych wielkich pieniędzy z Funduszu Odbudowy.
I tu postawmy kropkę. Bardzo dziękuję, panie senatorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pani redaktor.